Hej, cześć, siemano, witam was w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w F jeden dwa tysiące czternaście. Tak, jest to dwa tysiące czternaście, już nie jest to dwa tysiące trzynaście. I dobra, pojedziemy sobie dzisiaj, y, Soczi, Autodrom, nowy tor, w-, który został dodany. Y, I tak, przyznam wam się bez bicia, grę spiraciłem. Nawet wam <laughs> nagrałem poradnik, jak ją ściągnąć, ale to już mniejsza. Teraz się zastanawiam, jakim zespołem by tu pojechać. Pojedziemy sobie... Mm. A pojedźmy sobie Scuderia Ferrari. Pojedźmy Alonso. Pięć kółek. Bezchmurną damy, bo ostatnio mnie tak dowaliło i <laughs> dało mi przez cały wyścig deszcz. Dobra, teraz szukamy Soczi Autodrom. Grand Prix Rosji. Jest, Soczi Autodrom. Dobra, jedziemy. Teraz oczywiście poczekamy, aż się wszystko zrobi, to znaczy wczyta. No już. No i okej. Jak możecie zauważyć, nowe przyśpiewki podczas w, no, prezentacji toru. Do każdego toru jest inna przyśpiewka, to jest fajne. No i dobra, tutaj już standardowa animacja, gościu zapina nas w pasy, daje kierownicę. No i... Chwila, zaraz wam powiem. Mamy piękny wyświetlacz na kierownicy. Gdy wyruszymy na tor, on tutaj nam się będzie ładnie, pięknie świetlić. Startujemy piąci, tak nas gra ustawiła. Nie będzie padać. Dobra, tutaj nic nie grzebie. Dobra, idziemy na tor bez zbędnego przedłużania. To jest pierwszy odcinek, więc on nie będzie za długi, tylko wam właśnie Soczi pokażę. Oczy... Inżynier niemowa. Trochę to... To znaczy jest inżynier, ale trochę się za mało odzywa jednak i to jest minusem. Dobra. Lewis Hamilton na pierwszej pozycji, potem Fernando Alonso i Kimi Raikkonen.
Dobra. Zobaczymy, co będzie z naszego pierwszego wyścigu. Ja w-, sobie w tą gierkę już pogrywałem trochę. I powiem wam, że najlepiej tutaj jechać na... A zresztą wam pokażę. Asysty jazdy. Tak o najlepiej, jak dla mnie. To wspomaganie sterow... <coughs> eee, sorry. To wspomaganie sterowania w ogóle mi się nie przydaje. No i dobra. No yy, i co ja miałem wam powiedzieć? Hugo, nie pamiętam. Dobra, jedziemy. Ko- ktoś nas tam łapie. Tutaj nikogo nie ma, mam zamiar się tutaj przecisnąć i jest dobrze. Jadę na poziomie trudności <clears throat> profesjonalista. Coś mi w gardle utknęło i no, źle mi się mówi. Tak, i pierwsze m-, mm, ja pierdzielę. Pierwszy minus F jeden dwa tysiące czternaście to to, że niczym się nie zmieniło praktycznie od dwa tysiące trzynaście. No, prawie niczym się nie zmieniło, więc... Dlatego głównie tą grę spiraciłem. I wam, i dla, jeszcze dla was nagrałem poradnik, jak to zrobiłem, więc możecie też z tego skorzystać. Oczywiście, skoro pojawiła się nowa część F jeden, to poprzednia jest automatycznie zakończona. Wiem, że to było tylko jedno ga-, Grand Prix, jedna kwalifikacja, jeden wyścig, no ale co poradzić? Dlaczego nie pokazuję wam testu młodego kierowcy? Otóż tutaj nie ma testu młodego kierowcy. Tutaj w karierze będziemy sobie mogli dołączyć do dowolnego klubu i nawet dam wam teraz wybór. No, pierwsza lepsza osoba, która napisze do, do, w jakim klubie mamy jechać, nawet jeżeli to będzie trollpick, jakaś Marussia albo coś, to wybiorę ten zespół i zobaczymy, jak sobie poradzimy. Więc pierwsza, pierwszy komentarz, w jakim zespole jedziemy, będzie komentarzem, e, wziętym pod uwagę. No i w nim faktycznie będziemy jechać. A jeżeli nie zdo-, nie wybierzecie mi żadnego zespołu, to po prostu pojedziemy Williamsem. Tak jak w dwa tysiące trzynaście. Tutaj oczywiście Koła się nie dogrzewają, jak już wspominałem, ale za to się aż tak nie zużywają jak w trzynastce. A w trzynastce się aż koła przegrzewały, pew-, więc pewnie dlatego się tak bardzo zużywały. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie mi... E, to z-, no, to znaczy gra mi nie będzie... N-, nagranie z tej gry, o właśnie, nagranie z tej gry nie będzie zajmować mi tyle miejsca na dysku po renderze. Bo z dwa tysiące trzynaście to był trochę szok, że dwa giga filmik z wyścigu zajął. Jedziemy, ale dobra, jesteśmy pierwsi. Jedzie mi się tu o wiele lepiej niż w dwa tysiące trzynaście. I jakie nowości w dwa tysiące czternaście? Chociaż już wam wspominałem, że żadne, ale trosz-, troszeczkę się jednak zmieniło. Pierwsze co to nowe odgłosy silników. Drugie co to w każdym F jeden wprowadzają, że kierowcy są w prawidłowych zespołach. Więc to jest jak najbardziej na plus.
D R S jest dostępny. Kierowcy będą go używać przy wyprzedzaniu.
Dobra, panie inżynier. No, a na minus zmieniło się...
To był najlepszy czas wyścigu, tak trzymaj.
No i dobrze. A na minus zmieniło się to, że inżynier trochę mniej mówi. Nie informuje nas o wszystkim. Aha, i jeszcze jedna sprawa do was. I to też nagram, jak zainstalować. Chociaż to jest takie proste, że do tego poradnika nie trzeba nagrywać, ale nagram. E, to znaczy damage mod.
Obecnie masz trzy sekundy przewagi nad samochodem z tyłu. trzy sekundy.
No fajnie. E, damage mod. To znaczy ja mam go aktualnie, uży-, używam go aktualnie. Oczywiście poziom piąty, na szóstym, podo-, szóstego nie używam. Bo jak dla mnie wyścig robi się kupą i wszystko się rozbija po drodze. Ale widzę, że jedziemy po kolejny rekord. I tutaj, jak widzicie, w niektórych bolidach jest, to znaczy w Ferrari, Scuderia Ferrari akurat tego nie ma, ale w niektórych bolidach jest tak wkurzający dźwięk takiego piszczenia, że ja mnie to ro-, to znaczy nie rozprasza, ale strasznie denerwuje taki dźwięk pisz-, takiego piszczącego czegoś.
Mnie to tak denerwuje, więc jeżeli Williams to ma, jeszcze nie jechałem w tej grze Williamsem, że jeżeli w Williamsie to jest, no to ja nie wiem, czy będę wytrzymywał na wyścigach to piszczenie. Bo od tego mnie później naprawdę głowa boli i w ogóle. Po prostu mnie wkurza to takie piszczenie. Wiem, że tutaj źle jadę przez ten taki, no... Nie wiem, jak wam to nazwać, ale wiem, że tam źle jadę, bo jadę na klawiaturze, nie mam kierownicy, więc jest problem. Filmik powinien być w siedemset dwadzieścia p, więc o to się nie martwcie. To znaczy wy się pewnie nie martwicie, ale ja się mogę trochę martwić, czy to wszystko się dobrze zrobi. Bo ja teraz, n-, to znaczy ustawiłem rozdzielczość siedemset dwadzieścia p, więc powinno być wszystko ok. Na renderze też dam siedemset dwadzieścia p i no. I powinno być ok. Jeszcze informacja dla was. Je-, jeżeli tego nie zauważyliście, nie ma tutaj kersu. To znaczy ke-, kers jest. Jest kers, ale my go nie używamy. Komputer go automatycznie za nas używa w odpowiednich sytuacjach, w danych miejscach. Więc dla osób, które lubiły się bawić kersem, to oczywiście minus, ale dla mnie to jest plus, bo nie muszę, no, nie muszę trzymać drugiej ręki na klawiaturze, chociaż trzymam z przyzwyczajenia. Yy, no. No, no i mi po prostu komputer sam używa tego kersu. Jak widzicie, startowało nas dwudziestu dwóch, zostało dziewiętnastu podczas pięciu okrążeń, więc damage mod działa. Tutaj źle przejechałem. I co okrążenie jedziemy lepiej. Damy sobie już tutaj wzbogaconą mieszankę.
Hamilton ma do nas pięć sekund straty.
Aha, jeżeli chodzi o ten poradnik, jak spiracić tą grę, no to ja tam podałem wszystkie możliwe opcje, jak to można zrobić. I nawet zaufajcie mi, to działa. Wrzuciłem to, ten link nawet na SpeedyShare'a, bo nie chciałem, żebyście się wkurzali, jak wam ten nie będzie na T N T Torrent to wyskakiwać. Bo czasami naprawdę nie wyskakuje i to jest wkurzające. Dlatego wrzuciłem ten link tam. I nie będziecie musieli szukać spolszczenia, którego pewnie i tak jest bardzo mało ich w internecie, albo prawie w ogóle ich nie ma.
No, a gra jest od razu cała po polsku. I ja tu widzę, że kończymy już wyścig. Tak. Nasz pierwszy wyścig przejechany, ukończyliśmy go na pierwszej pozycji. Poziom trudności profesjonalista. No.
Wspaniale, naprawdę wspaniale. Co za wygrana!
Kto nie ukończył? Nie ukończył Felipe Massa, Romain Grosjean i Da-, Daniil Kwi-, Kwi-, Kwiat, czy jakoś tak to się czyta. E, Kimi Raikkonen ósmy, a my oczywiście pierwsi. No i okej. Tak, teraz się trochę tutaj pocieszą. Animacja się chyba nie zmieniła, tak mi się coś zdaje. I nie drzyjcie się do mnie za to spiracenie tej gry, bo większość youtuberów spiraciło tą grę. Mogę wam nawet paru podać, ale nie będę tego robił, żeby im po prostu, żebyście ich nie hejcili. No. No, a więc pierwszy wyścig przejechany. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli, no... Jeżeli filmik wam się podobał, zostawcie lajka. Jeżeli macie jakieś uwagi, napiszcie je w komentarzach. I, i jeżeli chcecie śledzić mój kanał, jakie filmy wrzucam i tak dalej, zasubskrybujcie go. Ja się z wami żegnam. Komentował dla was RiKi Gaming kropka p l. Na razie.